Witam wszystkich Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Pragnę Państwu przedstawić autorów dzisiejszej wystawy, pana Mariusza Pałkę i panią Olgę Pałkę-Ślaską. Szanowni Państwo,
Dziś otwieramy wystawę rodzinną, rodziny artystycznej ojca i córki, pana Mariusza Pałki i pani Olgi Pałki-Ślaskiej. Wystawa grafiki, prezentują na niej prace graficzne z ostatnich lat. Myślę, że obydwoje artyści są w kręgach interesujących się grafiką znani. Obydwoje wykładają na SP w Katowicach. Pan Mariusz prowadzi tam swoją pracownię druku wklęsłego. Myślę, że jest to bardzo interesująca propozycja, ponieważ przedstawia dwa różne podejścia do grafiki, grafiki klasycznej, warsztatowej. Pan Mariusz również przedstawia grafikę przestrzenną, ruchomą. Jest to nowa propozycja w jego twórczości. Myślę, że warto odwiedzić tą wystawę.
Jest to taki cykl grafik wykonanych w technikach wklęsłodrukowych, który powstawał, jakby genezą w ogóle powstania tego cyklu są takie bardzo intymne przeżycia, więc ja jakby niewiele chcę widzowi mówić, bo chciałabym, żeby widz tak samo kameralnie je odbierał, tak samo osobiście i żeby każdy odnalazł w tych pracach coś, jakiś taki swój intymny, bardzo kameralny właśnie świat dla siebie.
To są właśnie moje prace, które trochę wybiegają jakby poza taki klasyczny sposób prezentacji grafiki warsztatowej, ponieważ to są prace, które te motywy, które są na walcach, są pracami graficznymi. One są powielone cyfrowo, ale one przede wszystkim są zrobione w sposób taki przestrzenny, żeby po prostu stworzyła się pewna animacja. To jest związane z tą ideą i tematem. To jest 5 zmysłów. Każdy zmysł jest reprezentowany przez określony ludzki organ, który po prostu jest przypisany pewnym określonym zmysłom, czyli mamy węch, czyli jest Nos, jest ucho, czyli słuch, jest palec, czyli dotyk, jest język czy usta, czyli smak i jest w końcu oko, czyli wzrok. Także wszystko jest w tych pięciu zmysłach.
Serdecznie zapraszam do Galerii MM na wystawę. Myślę, że nie pożałują Państwo, przychodząc do nas, oglądając kolejną wystawę, którą mamy Państwu do zaproponowania. Zapraszamy na tą wystawę do 23 kwietnia. Następna wystawa 7 maja, tuż po długim weekendzie majowym. Zapraszamy na naprawdę prawdziwy rarytas wśród naszych tegorocznych wystaw, na otwarcie wystawy pana Andrzeja Strumiły.